Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Marta i dzisiaj, słuchajcie, będziemy podejmować trudne wybory. Mam tutaj taką grę. Mam trzy kubki różnych kart, w których są różne zdania i często bardzo absurdalne dwa wybory. I odcinek będzie polegał właśnie na tym, że będę chodzić do ludzi z ekipy, będą losować po trzy kartki z każdej kubki i będą musieli odpowiedzieć na pytania. A jeżeli chcielibyście więcej takich odcinków, to zostawiajcie oczywiście łapki w górę i subskrypcję, żeby być ze wszystkim na bieżąco. A my teraz idziemy do pierwszego uczestnika, czyli do Mini Majka. E, Majki, mam tutaj karty.
Tak?
Trzy różne, trzy różne kubki.
A gramy na siano?
Nie gramy na siano. <laughs> Trzy różne kubki. Jest to taka gierka, gdzie masz do wyboru jakby dwie opcje. Jest, są jakieś różne śmieszne lub nieśmieszne teksty i masz dwie rzeczy do wyboru i musisz z tych dwóch rzeczy wybrać. I teraz tak, te są najbardziej jakby lightowe, te są średnie, a te są osiemnaście plus.
No to biorę osiemnaście plus, bo...
Będziesz musiał ze wszystkich odpowiedzieć, więc nie wiem, wybierasz najpierw osiemnaście plus?
O. Zacznijmy tak, zróbmy taką małą atmosferkę, zacznijmy od najlżejszych.
Od najlżejszych to...
Jak nie mogę tylko osiemnaście plus, to zacznijmy od tych.
To możesz sobie potasować i wybierz proszę trzy z tego i mi daj.
No, więc możesz wybrać jakąkolwiek.
Dobra. Dobra. Uwaga, Majki. Twoja bratnia dusza oraz twoja siostra są przywiązani do trakcji kolejowej. Widzisz w oddali zbliżający się pociąg. Możesz ocalić tylko jedną osobę. Czy ratujesz bratnią duszę, czy ratujesz siostrę?
Ratuję siebie.
<laughs> Nie ma takiej odpowiedzi.
Kumpla ratuje się, ja się sama poświęcona została niestety.
Siostra została poświęcona? O kurde. Generalnie jak wybierałam sobie te karty, bo niektóre są naprawdę mocne, myślę, że YouTube nie, nie gotowy na niektóre y, karty, to popatrzyłam na to i sobie pomyślałam, kurde, ja bym na przykład w sumie nie wiedziała co wybrać. Znaczy wybrałabym teraz, że ratuję siostrę, bo nie mam bratniej duszy.
Nie no, no, ja, brat nie no, też bym pewnie kogoś z rodziny uratował, tylko no.
No już za późno, Asia obejrzy.
<laughs> Już za późno, już za późno.
No mam przyjechać, nie?
Czyli bratnia dusza. Twoja babcia uwielbia magnesy na lodówkę i ma ich chyba z dwieście. Każdy wnuk wracając z podróży przywozi jej jakiś do kolekcji. Tobie kompletnie wyleciało to z głowy. Czy A. Zdejmujesz jeden mag- magnes z jej lodówki i udajesz, że jest od ciebie. Nie zorientuje się, że to oszustwo, a za to będzie jej miło. <laughs> Czy mówisz babci, że ją kochasz, ale nie masz dla niej prezentu, o którym marzyła?
Nie no, mówię, babciu, ja cię kocham, ale masz, trzymaj magnes, teraz.
<laughs> Czyli dajesz jej magnes ten sam.
No nie no, nie no, ogólnie, nie, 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 nie oszukałbym, ja nie lubię kłamać ludzi. Bym powiedział, babciu, kocham cię, napijmy się flaszki, gitara.
<laughs> Dobra. W przypływie szczerości wyznajesz swojej drugiej połówce, że nigdy nie pierzesz. Czy bielizny, bo lubisz swój zapach, czy nie pierzesz skarpet, bo i tak są schowane w butach?
Jedna z tych odpowiedzi jest prawdziwa.
<laughs>
Nie wiem, w sumie, nie no, biorę wszystko, ale kurna, no nie wiem, co jest gorszy zapach, nie, nie biorę, nie no, chyba skarpet bym nie prał.
Nie, nie oszukujmy się, taka dwudniowa skarpeta u ciebie to standard.
Nie no.
Nie no, ja też bym skarpet wolała.
Nie no, to też bym, to skarpet, skarpet bym nie prał, no bo nie no, tu jest, to nie no, trzeba mieć świeże gacie.
No. <laughs> Trzeba mieć świeże gacie. Widzowie, zapamiętajcie, trzeba mieć świeże gacie. Jesteś starą, nie do końca już sprawną osobą, która jedzie do przychodni miejskiej autobusem.
Czyli jesteś Łukaszem.
<laughs> Tak. Czy A. Narzekasz na nieustępującą miejsca młodzież głośno i, epiteta- i z epitetami? Czy B. Dyszysz w kark najbliższej osobie, czekając, aż zrozumie, że macie ustąpić <laughs> miejsca?
Wiadomo, że dyszę, co nie?
Nie no, najlepsze, ale w ogóle miałeś kiedyś taką sytuację, że albo wy w ogóle mieliście taką sytuację w autobusie, ja nigdy nie miałam czegoś takiego, żeby mi ktoś...
A, że są takie stare mohery, że te...
No, że są starsze osoby, które narzekają i coś tam.
Nie, to jest, nie, to jest, to jest chuj, to, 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 to jest nic. Jak ja kiedyś jechałem, to było miejsce wolne koło kogoś.
No.
To ta chciała, kurna, miejsce centralnie, kurna, przy oknie, co nie, żebyś jej udostępnił.
<laughs> No.
Bo nie, nie chciało, bo nie chciało się jej przejść przez kogoś i też miała tam. A ona mówi, że czy jej ustąpię miejsca, bo jest o, o przy oknie.
To ja miałam kiedyś sytuację w sumie w, w pociągu.
Masakra.
Nie było to taka sytuacja właśnie z jakimś starszą osobą, tylko po prostu pamiętam, że jechałam gdzieś wtedy z Mikołajem chyba do domu, z Krakowa czy coś takiego i wiecie, to jest sześć godzin pociągiem i my chcieliśmy siedzieć sobie obok siebie, e, a dostaliśmy miejsce tak jakby w dwóch różnych rzędach, nie?
No.
No i pani jedna siedziała i się zapytaliśmy grzecznie, czy mogłaby się zamienić z jednym z nas, żebyśmy mogli sobie siedzieć obok siebie i pani też powiedziała, że nie, bo ona musi siedzieć przy oknie. Dwie osoby oferują ci seks.
Tylko dwie?
Dwie osoby... <laughs> Dwie osoby oferują ci cim cirim cim, ale możesz wybrać tylko jedną. Czy A. Wybierasz osobę, która pięknie pachnie, ale ciągle się ślini? Czy B. Wybierasz osobę, która śmierdzi, ale ma ujmujący głos?
No jeśli nie, to znaczy w jakim sensie?
No, że ślina jej ciek cieknie, tak wiesz, że się ślini.
No to wybieram tą ze śliną, wtedy cieknie, co nie?
<laughs> No, bo pięknie pachnie.
Cieknie, czy cieknie jej na mój widok ślina.
<laughs> Można to tak odebrać. <laughs> Dobra, ostatnie już pytanie dla ciebie. Masz ten teges, który może cofnąć cię w czasie. Niestety możesz go użyć tylko jeden raz. Czy A. Cofasz się, aby naprawić swoje błędy? Czy cofasz się, żeby zapobiec swoim nar- narodzinom i znikasz?
Nie mam żadnych błędów w przeszłości.
<laughs> Więc cofasz się, żeby...
Może kilkadziesiąt tysięcy, ale to spokojnie już naprawiłem wszystkie. Nie no, raczej bym cofnąłbym się coś i coś bym tam pozmieniał, co nie?
No tak, no bo w sumie już zacząłeś mówić, że nie masz żadnych błędów, już myślałam, że wybierzesz opcję, że cofasz się, żeby zapobiec swoim <laughs> narodzinom i znikasz.
Nie, ja mam za piękne życie, żebym zapobiegł swoim narodzinom.
No i super!
Musiałby się.
Także to już były wszystkie dla ciebie karty, teraz le lecę do innych domów.
Dawaj jeszcze jedną. Jeszcze. Nie chcesz?
Mogę ci dać w sumie jeszcze jedną, ale nie...
Jeszcze jedno? Takie gratisowe, dla, specjalnie dla moich fanów. Tylko musi być takie hardkorowe.
Dobra, to... Możesz spędzić jeden dzień robiąc bezkarnie wszystko, na co masz ochotę. Czy A. Kradniesz wszystkie rzeczy, które chcesz mieć, czy B. Podglądasz osobę, która ci się podoba.
Kradnę wszystko, co chcę mieć. Tyle.
I tyle. No i dziękuję bardzo.
Wolałbym kraść, no bo co, jak osoba mi się podoba, to podchodzę, zagaduję i później wiecie, jak jest.
<laughs> No, także dzięki Majki.
Jak się...
Lecimy teraz.
Piona.
Piona. A my teraz lecimy do innych domowników. Jest z nami Łukasz, wujek Łuki.
Stary.
Ostatnio bardzo często występujesz na odcinkach.
Dobra, nara.
<laughs> Jesteś mądrym psem, synem wilka.
Nie ma mądrych psów.
Czy twoi opiekunowie pewnego popołudnia nie, do, nie domykają furtki? Czy strzeżesz jeszcze pilniej wa- waszego terenu? Czy B. Uciekasz, aby poznać świat pełen przygód?
To idę w świat.
Idziesz w świat, dobrze. Zaprzyjaźniasz się z dziewczyną, której twoja mama zdecydowanie nie lubi i zakazuje ci kontynuowania tej znajomości.
O, to będzie z doświadczenia, no.
Czy postanawiasz, przy, czy postanawiasz przyjaźnić się z nią w sekrecie, wierząc, że przyjaźń przetrwa wszystko?
<laughs>
Czy B. Zrywasz znajomość, wierząc, że twoja mama ma jakiś powód, żeby jej nie lubić?
Wybierałem zawsze A, ale teraz z perspektywy czasu wiem, że B było prawdziwe.
Tak, ja dokładnie tak samo.
<laughs>
Też miałam taką koleżankę, której mama, moja mama nie lubiła.
Też się spotkałeś z jakąś dziewczyną?
<laughs> Tak, miałam przyjaciółkę i właśnie moja mama jej strasznie nie lubiła, no a ja mimo wszystko mówiłam, nie, ona jest dobrą koleżanką, a potem się okazało, że wszystkie moje problemy były przez nią i jak urwałam z nią kontakt, to się okazało, że mama miała rację. Otrzymujesz moc widzenia, widzenia przyszłości, ale musisz zapłaci, zapłacić za to bardzo wysoką cenę. Czy A. Płacisz za patrzenie w przyszłość latami własnego życia, jedno spojrzenie to rok życia. Czy B. Za każdym razem, gdy spoglądasz w przyszłość, w, w, ktoś w zasięgu twojego wzroku umiera.
Oczywiście, że B.
<laughs> Wiedziałam, wiedziałam!
<laughs>
Szef oferuje ci awans, ale oczekuje, że będziesz donosił na kolegów z pracy. Czy nie ma problemu i takich nie lubisz? Czy nie ma takiej opcji, nie jesteś konfidentem?
Nie no, B, zwalniam się.
Zwalniasz się?
I, i proszę o, o powidzenie w przyszłość przy nim. <laughs>
<laughs> Przez przypadek zabijasz rodziców ukochanej osoby. Czy pozwalasz jej odejść i zawiadomić policję? Oczywiście nigdy już nie będzie chciała cię znać. Czy zatrzymujesz ją siłą w piwnicy na kilka tygodni? <laughs>
Nie no, oczywiście, żebym się przyznał, no. To akurat nie są takie dylematy, nie? Bo to, to jest ciężko jak gdyby teraz powiedzieć. Zależy jaka to byłaby dziewczyna. Zależy jaka to była piwnica. <laughs>
Kolejne pytanko to goni cię tygrys. Kogo rzucasz mu na pożarcie, żeby opóźnić pociąg? Drugą połówkę czy własną matkę?
Nie no, Kasię bym rzucił.
Kasia by uciekła, by sobie poradziła.
Kasia by ucie... Kasia by jeszcze się z nim pobawiła.
No właśnie, Kasia by powiedziała, oj ty, ty, ty.
No.
<laughs> Schwytał cię psychopata, który obiecuje uwolnić cię, ale najpierw musisz wybrać. Czy A. Dasz odciąć sobie rękę pod znieczuleniem, czy B. Obetniesz komuś innemu rękę.
Marta, jak byś odpowiedziała?
No obcinam komuś rękę!
No oczywiście, no.
<laughs> Dobra, i to było yy, na tyle. Dziękuję bardzo za udział.
Przyszedłem na psychopatę.
Tak, <laughs> trochę tak w sumie. Michael miał inne pytanka.
Przynajmniej, przynajmniej nie ściemniam, wiesz.
Nowa fryzura.
Jest z nami asertywny Krzychu. Zajebista fryzura w ogóle.
Dziękuję bardzo.
Łowisz karasie jak nikt na świecie. To by było idealne dla Nowciaksa, ale go nie ma.
Okej. <laughs>
<laughs> Podczas jednego ze spokojnych połowów podchodzi do ciebie bezdomna osoba i prosi o rybę. Czy dajesz jej rybę, czy dajesz jej swoją wędkę?
Nie no, absolutnie nie daję jej ryby. Daję jej, oczywiście, że daję jej wędkę i daję jej instrukcję, jak sobie tą rybę złowić.
A ty potem zostaniesz bez wędki. Jak będziesz łowić ryby? Na kij?
Nie no, ale to słuchaj, to ja sobie poradzę.
Git, git, ja sobie poradzę, a jeżeli nauczę kogoś, jak sobie radzić w życiu, to będzie jedna osoba mniej, która będzie prosić inne o różne inne rzeczy i...
Czyli jak nauczysz kogoś, jak radzić sobie w życiu, to przynajmniej uchronisz inne od trucia dupy przez inną osobę, okej.
Dokładnie tak, dokładnie tak. I będzie jednej takiej osoby mniej, jedną taką osobę mniej na świecie i wszystkim będzie się żyło przyjemniej.
Bardzo ładnie. Jesteś złotą rączką i pracujesz w serwisie napraw. Telefon, który dostałeś do naprawy, wymagał tylko włożenia baterii odwrotnie, o czym nie wiedział klient. Czy kosisz klienta jak za zboże, bo za głupotę trzeba płacić? Czy B. Nie wystawiasz rachunku i tłumaczysz, na czym polegał błąd? Teraz twój klient czuje się jak idiota.
Hmm. No i to jest bardzo ciężkie pytanie. To jest bardzo ciężkie pytanie, ponieważ
Myślę, że wielu złotych, złotych rączków zrobiłoby opcję A.
ja myślę, że ja też bym wybrał opcję A. No, kapitalistyczna świnia typowa ja jestem i takie, no co, co, słuchaj, no to wiesz. Są ludzie, którzy robią bardzo proste rzeczy, na przykład ostatnio mieliśmy taką sprawę, że wymienialiśmy mm, zamek w drzwiach.
No.
I zamek w drzwiach, wymiana zamka w drzwiach zajmuje jakieś pięć minut.
No.
I y, gość przyszedł, wymienił, zajęło mu to pięć minut. Oczywiście musiał dojechać, musiał mieć jakiś tam sprzęt i tak dalej, no ale nieważne.
No.
E, I policzył sobie za to sto sześćdziesiąt złotych.
No.
No i to jest coś, że ja nie mam pojęcia, jak zmienić ten zamek, więc dla mnie to jest okej. No on wie, jak to zrobić, zrobił to w pięć minut i mnie to nie interesuje, ale ja za to muszę zapłacić.
Mhm.
No i ja myślę, że analogicznie tutaj myślałbym o tym samym, że no dobra, ja wiem, jak ten telefon jest skonstruowany i wiem, że to po prostu wymaga tylko tyle, ale wiem i to jest warte tej ceny.
No tak, ale ostatnio...
No chyba, że komuś, wiesz, inna sprawa jest taka, jak e, masz mechanika, który oprócz tego, że naprawi ci to, co ma naprawić, to zepsuje pięć innych rzeczy i za to policzy. To wtedy to nie jest okej.
No tak.
Ale na takiej zasadzie, że po prostu płaci się za wiedzę, no to subiektywnie ocenia, wyceniasz swoją wiedzę, nie?
No tak, masz rację. A ostatnio mieliśmy taką sytuację, bo do nas często przychodzi pan elektryk. Miałam taki problem, że w garderobie miałam kontakt, ale ten kontakt był taki zaklejony czymś, no nie? I mówię, kurde, jak to zrobić, nie? I bałam się zdjąć to samo, bo nie wiedziałam jak, bałam się, że mnie pokopie prąd. No i poprosiłam właśnie Karolinę, żeby wezwała tego elektryka i pan elektryk przyszedł i tylko ściągnął mi to i powiedział, że to była nakładka przeciwko, żeby, dzie- żeby dzieci...
Tak, tak właśnie myślałem.
<laughs> Ale chyba wtedy nie po...
No i co? I dwie stówy. Dwie stóweczki?
No nie, właśnie chyba wtedy nie policzył. Tak mi się, tak mi się wydaje.
No i to był błąd. I to był błąd, bo za niewiedzę trzeba płacić.
<laughs>
Niestety.
Dokładnie. Jesteś blogerem promującym ekologiczne życie. Jesteś na zakupach w supermarkecie i właśnie przy kasie odkrywasz, że nie masz ze sobą bawełnianej torby na zakupy. Czy A. Zdejmujesz koszulkę, żeby zapakować do niej brokuły, jabłka, pasztet z jarmużu i sok? Czy udajesz, że sławnym ekobloger, ekoblogerem jest twój brat, którego nie masz i prosisz o foliową torbę na zakupy?
No i teraz tak, co bym zrobił ja jako osoba, jakby z mojego przeświadczenia to wynika, prawdopodobnie yy, powiedział, poprosiłbym o plastikową torebkę, żeby sobie to załadować, ale z drugiej strony, gdzieś jako osoba, która wie, jakie to rzeczy może spowodować później, no to wybrałbym to, że po prostu ściągnąłbym koszulkę i jarmuż swój wrzucił do koszulki. Ja jako osoba i jakby głosując zgodnie, zgodnie z moimi przekonaniami, to powiedziałbym, no, no, dajcie mi plastikową siatkę.
<laughs> No ja pewnie też bym tak zrobiła. Kolejne to nie spędzasz już czasu z osobą siedzącą naprzeciw ciebie, co?
Czyli z tobą.
Nieważne. Czyli ze mną. No dobra.
No, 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 no dawaj, no dawaj, dawaj.
Nie spędzasz już y, czasu z osobą siedzącą naprzeciw ciebie.
No, kurczę.
Właśnie pyta, dlaczego tak się dzieje. Pytam, dlaczego tak się dzieje, Krzychu?
No.
Czy A. Mówisz zgodnie z prawdą, że nie możesz znieść jej obecności, bo, za, bo zbiera ci się na pawia, kiedy na nią patrzysz? <laughs> Czy mówisz, że to dlatego, że wyprowadzasz się za granicę?
Wiesz, ja bardzo długo się zbieram o tym, żeby z tobą porozmawiać na ten temat. No nie lubię cię, no.
O nie, ale przykro.
Przykro, przepraszam, ja jakby nie lubię robić ludziom yy, przykrości, no ale nie lubię cię, Murcix, no.
No ja, ja też nie lubię, nie lubię robić ludziom przykrości, dlatego pewnie bym powiedziała, że sayonara, jadę na Bali. <laughs>
Nie, ja zostałem tu, tu mi jest dobrze, no ale Murcix, no kurde, działaś mi na nerwy, no.
No dobra, to już nie musisz <laughs> nagrywać tego odcinka.
Ale nie chowaj urazy, wiesz, bo jakby nie bierz tego do siebie.
No dobra. Jesteś na imprezie u bardzo wpływowych y, znajomych i nagle czujesz, że masz sraczkę. <laughs> Niestety kolejka do łazienki jest ogromna. Czy A. Przepraszasz wszystkich i wbijasz się do toalety, krzycząc, że masz sraczkę? Czy B. Srasz do wielkiej paproci i ulubionego kwiatka gospodarzy, <laughs> licząc, że nikt nie zauważy?
sto procent B. I niestety <laughs> nie miałem nigdy tego typu sytuacji, ale miałem podobną. Nie, nie wchodząc w szczegóły, yy, nie było to przyjemne, jakby nie, nie, nie załatwiłem się do paproci, tylko wymyśliłem inne, bardziej nazwijmy to humanitarne rozwiązanie tego problemu, aczkolwiek byłem w życiu postawiony przed takim podobnego rodzaju wyborem i musiałem zdecydować. Zdecydowałem dobrze, wszystko się skończyło bardzo dobrze. Nie polecam nikomu, naprawdę to nie jest przyjemne przeżycie, szczególnie jak ciśnienie jest mocne, a gdzieś trzeba dojść, dobiec, to jest daleko, to raczej nic, nic przyjemnego.
No. Ale ja też bym wybrała B, bo ja w ogóle nie wiem, czy ja bym się załatwiła w kiblu, gdzie jest dużo osób. Ja, ja nie, nie...
Ja w ogóle nie korzystam z toalety poza moim domem.
Ja też, ja też, nigdy, nigdy.
Nie lubię i jakby to tylko i wyłącznie w bardzo awaryjnych sytuacjach, kiedy naprawdę nie ma innego żadnego wyjścia.
No, ja tak samo.
Tak to raczej taka bariera psychiczna, nie, raczej.
Nawiązując do twojej historii, to wiem, czemu tak krokiet w donicy grzebie.
<laughs> Kolejne już ostatnie pytanie. Podczas napadu na bank na drodze staje ci zawzięty strażnik. Czy strzelasz mu w nogę, aby go unieszkodliwić? Nikt nigdy wcześniej nie zginął z twojej ręki. Czy zostawisz los strażnika w rękach twojej krwiożerczej bandy?
Nie no, zakładam, że jestem wtedy z ziomkami patusami, którzy mają już jakieś tam e, swoje paragrafy na siebie i zostawiam im, a ja sobie wychodzę i omijam.
Dokładnie, też bym wybrała to.
Taka mniej przypałowa opcja.
<laughs> Dokładnie. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję również.
Idziemy szukać Wersow.
Jak mi poszło?
Bardzo dobrze, bardzo ładnie się tutaj wypowiadałeś, prawda?
Dobrze? To dobrze.
Tak, wiesz, merytorycznie mi się podobało.
To bardzo dziękuję.
E, dziękuję serdecznie.
<laughs> Dobra, moi drodzy, jest z nami ostatnia osoba w tym odcinku, czyli jest z nami Werka.
Siema.
E, masz w pracy fajną ekipę, ale kasa mogłaby być lepsza. Dziś pracujesz zdalnie z powodu choroby. Nikt nie wie, ile czasu tak naprawdę poświęcisz na pracę. Czy obijasz się przez cały dzień i robisz tylko absolutne minimum, a potem grasz na konsoli? Czy B, pracujesz uczciwie tak samo jak w biurze i wykonujesz wszystkie zadania po kolei?
Jako że to jest praca przy kompie, to raczej bym się nie obijała. Ja raczej należę do tych osób, które gdzieś tam są pracowite, więc raczej, raczej chyba nie szłabym w tym przypadku na łatwiznę.
Mhm.
Bardziej jak byłam młodsza, to szłam na łatwiznę, jeżeli chodzi o pracę fizyczne, a nie taką pracę typowo domową, więc, więc raczej bym była tą pracowitą.
Kurde, ja nie wiem, ja na przykład, może nie, żebym się obijała przez cały dzień, ale na przykład wstałabym sobie później <laughs> czy coś.
A no to, no to to mogło być spoko. Ja w ogóle mam coś takiego, że ja lubię optymalizować sobie ilość swojej pracy. Jak na przykład niektórzy robią coś o osiem godzin, robią to wolniej, to ja dostaję takiego speedruna i na przykład robię to w cztery godziny, żeby później mieć troszeczkę wolnego, więc raczej poszłabym tą taktyką.
No. No tak. Przyjaźnisz się z pewnym małżeństwem, znasz ich całe życie i lubisz z nimi spędzać czas. Odkrywasz jednak, że jedno notorycznie okłamuje drugie. Czy A. Mówisz tej drugiej osobie o kłamstwach małżonka, czy B. Zachowujesz swoje odkrycie dla siebie?
Kurczę, na początku pewnie bym zatrzymała to dla siebie i by mnie to męczyło wewnętrznie, czy powiedzieć, czy nie powiedzieć, ale z obojgiem się przyjaźnię.
Bo tutaj jakby jest powiedziane, że przy, z obojgiem się przyjaźnisz, no więc trochę przypałowo.
No właśnie. No więc pewnie na początku bym to ukrywała, bo bym nie wiedziała, co z tym zrobić, ale później bym tak wiecie, się upewniła, że na sto procent jest to zdrada, no i pewnie bym powiedziała, no kurczę, takie oszukiwanie się długotrwałe nie ma sensu.
Mhm.
Albo doprowadziłabym tą myślą, że wiem i żeby ta osoba sama się przyznała, o, to by było lepsze.
No w sumie można by było pogadać z tą osobą, że wiesz, tak wystawić kawę na ławę i powiedzieć: wiem, że ją okłamujesz, że ją zdradzasz, powiedz jej, bo jak nie, to ja powiem.
Tak. Dokładnie. No, no.
<laughs> Właśnie odkrywasz na kompie drugiej połówki maile wysłane do byłego kochanka. Wiadomości to w zasadzie niegroźny flirt. Czy konfrontujesz drugą połówkę z treściami maili i przyznajesz się do y, nieposzanowania tajemnicy korespondencji? Czy nie zdradzasz, że wiecie, że wiesz o flircie, a da- ale dalej sprawdzasz maile i czekasz na rozwój sytuacji?
Myślę, że od razu dojazd. <laughs>
No ja też bym od razu to ja zrobiła taki, że szok. Ja, ja bym nie umiała nawet tego, wiesz, tak dusić, dusić sobie.
Nie, no raczej chyba... No nie da się ukrywać tego chyba tak długo. Wolałabym skonfrontować jednak i się dowiedzieć, o co chodzi, ale jak przez przypadek zobaczyłam, no to przez przypadek zobaczyłam. Bo to było, że przez przypadek.
No tak. Tak, że przez przypadek.
No, to, no to tak, tak, raczej bym to skonfrontowała.
No, ja, ja bym, serio, ja bym nie umiała tak dusić sobie. Ja kiedyś miałam podobną sytuację z moim jeszcze byłym chłopakiem, że znalazłam to i się tak zastanawiałam, może mu nie powiem, może wiesz, jakby poczekam, ale on tylko przyszedł do domu, bo pamiętam, że byłam wtedy u niego i była jazda.
No i dobrze.
<laughs> Głowa zaczyna ci pękać z bólu i pulsować, a twój szef wchodzi na nowy poziom chamstwa. Czy mówisz mu, żeby się p***olił, czy walisz pięścią w twarz pierwszej napotkanej osoby po wyjściu z pracy?
Mówię mu, żeby się pierdolił. <laughs> Ale w ogóle to jest fajna fun fact. Ja w ogóle Jak jestem wkurzona, to ja na przykład moich pracowników ostrzegam i mówię, jestem dzisiaj wkurzona, dzisiaj będziemy pracować szybko i się za dużo ze sobą nie pogadamy. A jak na przykład mam dobry humor, to mówię, że mam dobry humor i tak, i tak na ogół też jest z moimi pracownikami. W sensie na przykład, nie wiem, Ada przychodzi do pracy i ja mówię, Ada, masz zły dzień, ona, tak, mam dzisiaj zły dzień, nie, nie będziemy dużo gadać. Ale na ogół takich dni jest mało, ale uważam, że w ogóle jak powiesz komuś, że masz zły dzień, to jest o wiele fajniej niż przygotowany.
No. Bo on jest taki bardziej wtedy wyroz- wyrozumiały, nie?
Dokładnie.
A nie, że tutaj, nie wiem, czymś walniesz drzwiami czy coś i on się zastanawia, o co jej chodzi, nie?
Tak, tak.
Co jest z nim.
Zresztą ja jak na przykład ktoś jest niemiły, to ja zazwyczaj mówię mu, dobra, jesteś niemiły, przestań taki być, albo po prostu sama, sama też tak reflektuję.
Mhm. Ostatnie już pytanko. Podczas wyjazdu do lasu pod namiot pogryzło cię dziwne zwierzę. Czy od teraz w każdą pełnię zamieniasz się w padalca? Czy od teraz w każdą pełnię zamieniasz się w szaloną krowę?
Szalona krowa brzmi wspaniale.
Też bym wybrała.
<laughs> Wybieram szaloną krowę.
Padalec to jaszczurka bez nóg, więc też zdecydowanie wybrałabym szaloną krowę, tak.
Szaloną krowę.
Yy, także no, dziękuję Ci bardzo za wzięcie udziału.
Dzięki, dzięki.
E, ja Wam też dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli chcielibyście więcej, to zostawiacie dużo łapek w górę e, i subskrypcję, żeby być ze wszystkim na bieżąco. Wbijajcie do wszystkich e, moich uczestników na kanały e, i Instagramy, a ja się już z Wami żegnam i do kolejnych filmów. Pa!